Drodzy bracia i siostry, drodzy bracia neoprofesi, drodzy współbracia w zakonie świętego Franciszka, w Chrystusowym kapłaństwie, drogie siostry zakonne, drodzy bracia i siostry, śpiewaliśmy w psalmie responsoryjnym: Jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. To są bardzo ważne słowa w kontekście tego, tej uroczystości, którą dzisiaj sprawujemy, ponieważ stają przed nami ci bracia, którzy przez lata rozeznania, przez lata próby, chociaż zawsze już pierwszą profesję składa się z tym zamiarem, żeby dochować ją na zawsze, ale przez lata próbowania się z tym, co przyrzekli, zdecydowali, całkowicie świadomie, zdecydowali, że chcą zachowywać Ewangelię naszego Pana Jezusa Chrystusa poprzez życie w posłuszeństwie, bez własności i w czystości. I to nie jest tak oczywista sprawa. Każdy, kto mierzy się z tak wielkim zadaniem, wie, ile, ile wątpliwości człowieka ogarnia. Ile razy trzeba wybrać pośród wielu innych propozycji, jakich dzisiaj składa nam świat. My nawet w życiu zakonnym nie jesteśmy oddzieleni od tego świata, jesteśmy w nim zanurzeni i one, te propozycje do nas docierają. I one nęcą i kuszą. Wy, drodzy bracia, idąc za świętym Franciszkiem, wybraliście tą drogę. Wybraliście służbę Bogu poprzez całkowite oddanie się Jego woli. Oddanie się do Jego całkowitej dyspozycji. I to nie są dziś słowa popularne. To nie są dziś słowa popularne. Bo to znaczy, że od momentu tej profesji już nie należycie do siebie. I tym, tą waszą przysięgą pójdziecie pod prąd dzisiejszego świata, a może świata każdego czasu, wszystkich czasów.
Pójdziecie pod prąd temu, co powszechnie uważa się za szczęście, za wolność, za spełnienie. Pójdziecie przeciw kulturze tymczasowości, ponieważ przysięgacie związać się z Panem i z tą braterską wspólnotą na zawsze. Pójdziecie przeciw kulturze posiadania, wyrzekając się własności, co uczyniliście wczoraj uroczystą przysięgą przed Panem. Taką przysięgą, która, która ma o wiele większą wartość niż jakikolwiek akt notarialny. Pójdziecie przeciw kulturze dominacji i indywidualizmu poprzez ślub posłuszeństwa, poprzez wyrzeczenie się tej niezależności, która mówi: robię to, co mi się podoba, robię to, co mi przyjdzie do głowy. Pójdziecie przeciw kulturze egzaltacji używania ludzkiego ciała poprzez ślub czystości, poprzez nieustanne oczyszczanie swojego, swoich oczu i swojego serca. I to wszystko wydaje się jakieś takie nierealne, nie na ten czas. Ale jeśli słuchaliście uważnie dzisiejszej Ewangelii, usłyszeliście to błogosławieństwo, które Jezus wypowiada wobec Ojca. Błogosławieństwo dla tych, którzy nie idą za logiką świata, ale w prostocie przyjmują drogę samego Chrystusa. Drogę wyrzeczenia, drogę, która wiedzie do Jeruzalem, która wiedzie aż na krzyż, aż do oddania swojego życia całkowicie. I to jest prawdziwa mądrość. To jest mądrość, którą odkrył nasz zakonodawca święty Franciszek i za którą poszedł, poszedł aż do końca, na co otrzymał potwierdzenie w świętych stygmatach, bo stał się tak plastyczny w swoim życiu, tak bardzo pragnął przypominać, naśladować Jezusa Chrystusa, że sam powiada, to, to jak powiada Dante, to była ostatnia pieczęć, którą Pan Bóg wycisnął już nie tylko na jego stylu życia, ale także na jego ciele, które odtąd żywo przypominało ciało Zbawiciela zranionego na krzyżu.
I to wypowiadane na zawsze. Ona się rozciąga na wszystkie dni, na wszystkie chwile waszego życia, których trzeba będzie nieustannie je potwierdzać. To nie jest punkt dojścia, ta dzisiejsza uroczystość, wielka uroczystość, ale to jest punkt wyjścia. To jest punkt wyjścia, by tak jak Maryja nieustannie potwierdzać raz wypowiedziane fiat. Niech mi się tak stanie. Tak chcę żyć. I my się nie możemy łudzić, bo trzeba będzie walczyć o to, by pozostać wiernym temu, co się przyrzekło. A warto walczyć. Sam Jezus mówi, że kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A więc ta walka będzie się rozciągać na te najdrobniejsze gesty, najmniejsze decyzje waszego życia. Będzie się rozciągać i odbywać przede wszystkim w waszych sercach. Dlatego tak ważne jest, by ciągle w waszych uszach, ale i w waszych sercach rozbrzmiewała, rozbrzmiewał ten refren dzisiejszego psalmu. Jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. Jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. My nigdy jako ludzie nie zostawimy czegoś lepszego dla czegoś gorszego, ale chcemy i pragniemy zawsze większego dobra, większego szczęścia. Takie jest w nas pragnienie. Tylko Bóg jest w stanie to pragnienie całkowicie wypełnić. Ważne są te szczegóły naszego życia. One często rozbijają się najważniejsze sprawy, tak jak rodzina, jak małżeństwo, jak przysięgi i wierności. Jeśli chcesz służyć Panu, przygotuj się na doświadczenie, tak pisze Księga Mądrościowa Syracha. Właśnie w tej naszej drodze będzie nam towarzyszyło doświadczenie, będzie towarzyszył krzyż. On jest wpisany w naszą profesję, bo on jest naszą drogą, tak jak był drogą Jezusa Chrystusa, jak był drogą Franciszka. I tak jak jest wpisany też w nasz franciszkański habit, który ma formę krzyża, tak jest wpisany w wasze życie.
To droga ciągłego umierania dla siebie, by być dla Boga, by być Jego narzędziem w dzisiejszym świecie. Przede wszystkim, by być, a nie mieć. By być bardziej niż działać. Bo tego, czego dzisiejszy świat potrzebuje, to świadectwo bycia dla Chrystusa. To świadectwo szczęścia, jakie płynie z bycia z Chrystusem. Święty Franciszek zachęcał braci, aby głosili Ewangelię swoim życiem, by stawali się żywą Ewangelią. Kiedyś święta Matka Teresa z Kalkuty, która przez wiele lat przeżywała takie duchowe ciemności, w momentach największego cierpienia mówiła Jezusowi: ja ci nigdy, Jezu, niczego nie odmówiłam. Drodzy bracia, chciałbym, żebyście to też zapamiętali. Żebyście mogli kiedyś powiedzieć: ja ci nigdy, Jezu, niczego nie odmówiłem. I żebyście doświadczali prawdziwie spełnionego życia właśnie przez, przez tą ofiarę. Jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. Drodzy bracia, w waszej profesji będziecie się powierzać także naszej braterskiej wspólnocie. Powiecie, oddaję się całkowicie tej braterskiej wspólnocie. To nie jest tylko taki wymiar wertykalny waszych ślubów, że wy i Pan Bóg. Ale Pan Bóg, jak mówi święty Franciszek w swoim testamencie, daje wam braci. Wy wchodzicie, już jesteście, ale wchodzicie na zawsze do tej braterskiej wspólnoty. Na zawsze. Ta braterska wspólnota ma twarz braci, których tu widzicie i których jeszcze spotkacie. Braci takimi, jakimi oni są. Ze swoimi trudnościami i ze swoimi wartościami. Braci, którzy będą wydawać się wam bardziej lub mniej sympatyczni, bardziej lub mniej przystępni. Ale to jest wasza rodzina. Pan daje wam rodzinę.
I tak jak wczoraj słuchaliśmy Ewangelię na temat nierozerwalności małżeństwa, możemy to odnieść także do tego związku. Jesteście nierozerwalnie związani z tą rodziną, której korzenie sięgają aż świętego Franciszka. Świętego Franciszka, który w swoim testamencie błogosławił wszystkich moich braci, którzy są teraz w zakonie, będą wstępowali do niego aż do końca świata. I polecał, abyście zawsze kochali się wzajemnie i dochowywali wierności naszej Pani, świętemu ubóstwu, i aby zawsze byli wierni i ulegli dostojnikom i wszystkim duchownym Świętej Matki Kościoła. Wchodzimy w zakres tego błogosławieństwa, które płynie z waszej profesji, z waszego oddania się, oddania się Chrystusowi, oddania się braciom na służbę. Dlaczego braciom? Święty Franciszek, kiedy rozsyłał braci, nie posyłał ich nigdy samych. Posyłał ich przynajmniej we dwójkę, aby mogli wzajemnym odnoszeniem się do siebie potwierdzać to, co głosili. Aby mogli pokazywać, jak się żyje Ewangelią. I nasze wspólnoty to także jest taki poligon miłości braterskiej. Poligon, w którym czasami jest bardzo łatwo, ponieważ otrzymujemy wsparcie i wydaje się, że wszystko funkcjonuje. A czasami doświadczamy, że jedni drugich ciężary musimy nosić. Ciężary naszych, naszych wad, naszych humorów, naszych różnych przypadłości. A czasami ciężar cierpienia i potrzeby, by we wszystkim być, być wspomaganym przez braci, tak jak to się dzieje w infirmerii prowincjalnej. Poligon miłości. Można to zrealizować tylko wtedy, kiedy wejdziemy w logikę Chrystusowego krzyża. Kiedy wejdziemy w logikę, którą tak pięknie wyraża modlitwa franciszkańska, modlitwa o pokój. O Panie, uczyń z nas narzędzia Twojego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje rozłam, prawdę tam, gdzie panuje błąd, wiarę tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. I sprawa, byśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać.
Nie tyle szukać zrozumienia, co zrozumieć. Nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając otrzymujemy, wybaczając zyskujemy przebaczenie, a umierając rodzimy się do wiecznego życia. Drodzy bracia, żeby ta modlitwa nie pozostała dla was tylko piękną poezją, ale żeby była tym, czym żyjecie na co dzień. Jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. To wszystko wydaje się, co przyrzekacie dzisiaj, tak po ludzku niemożliwe do zachowania. Tak, bez Bożej łaski. Bez Bożej łaski to byłoby możliwe, nie, niemożliwe do zachowania. Ale ponieważ sam Pan jest gwarantem wierności, On sam, jeżeli was powołał, jeżeli was natchnął do tej decyzji, decyzji, to wam daje na to łaskę i siły i wszystkie dary Ducha Świętego. Bylebyście tylko pozostali wierni i otwarci na Jego Ducha. Bylebyście tylko nie poddali się pokusie odbierania tego, co dzisiaj Mu całkowicie oddajecie. Drodzy rodzice, już ojciec kustosz wam dziękował, ja też dziękuję wam za ten wielki dar, który uczyniliście w waszych synach. To jest dar niełatwy. To jest dar niełatwy. Ale bądźcie przekonani, że Pan stokrotnie wam wynagrodzi. Takie moje osobiste doświadczenie, kiedy ponad dwa miesiące temu umierała moja mama i odprawialiśmy pogrzeb. Moja mama oddała Bogu trzech synów w różnych zakonach. Jej mszę pogrzebową odprawiało ponad stu księży. I to było wielkie świadectwo tej łaski, którą Pan daje też naszym rodzicom. Łaski, łaski Bożej, łaski posiadania wielu synów, bo oto ten zakon staje się też jakoś waszymi braćmi i waszymi synami. Drodzy bracia, gromadzimy się w domu Maryi, Pani Kalwaryjskiej. To jest dla nas wielki przywilej, że od niej możemy się uczyć wierności w wypełnianiu fiat, w wypełnianiu tych ślubów, które Panu przyrzekliśmy.
Stajemy tutaj wraz z nią pod krzyżem Chrystusa, aby usłyszeć: niewiasto, oto syn twój, oto twoi synowie. I aby usłyszeć: oto matka twoja, na którą zawsze możecie liczyć, którą macie wziąć do siebie, którą macie wziąć do siebie, bo ona będzie waszą najbardziej troskliwą opiekunką. Tą, która was poprowadzi. Niewiasta mocna, przed którą drży całe piekło. Na niej możecie się oprzeć, zwłaszcza w momentach walki i słabości. I usłyszeć to, co ona mówi. Ona zawsze wam mówi: zróbcie to, co mój syn wam powie. I kiedy popatrzycie na te rzesze ludzi, którzy się tutaj uświęcili, poczynając od wielkiego, świętego pielgrzyma kalwaryjskiego Jana Pawła drugiego, poprzez tych nieznanych, których imion nigdy nie poznamy, a którzy osiągnęli świętość przez jej wstawiennictwo, to możecie pójść z odwagą przez to życie franciszkańskie, życie zakonne w dzisiejszym świecie. I wzywamy wstawiennictwa także naszych świętych współbraci, którzy nas poprzedzili w tej drodze. Świętego Szymona z Lipnicy, Jana z Dukli, Władysława z Gielniowa, Anastazego Pankiewicza, sługi Bożego Rafała z Proszowic i tych wszystkich braci, którzy tutaj się uświęcili. Niech oni wstawiają się za wami. Niech będą waszymi wzorami, przyjaciółmi i przewodnikami, abyście na końcu waszego życia mogli powtórzyć jeszcze raz: jesteś, o Panie, mym jedynym dobrem. Amen.